MotyKid T V zaprasza.
Kruk trzymał w dziobie ser. Skusił się lis nań chytrze. Królu ptaków, rzekł, witaj, nad podziw głos masz śliczny. Z pewnością, gdy zaśpiewasz, będzie głos muzyczny. Kruk, chcąc śpiewać, ser upuścił. Lis porwał łup, chytry, morał. Kto słucha pochlebstw, rzadko mądrze czyni. Chlebstwem się łotrzy posługują wini. Zachorował lew groźny. Zwierzęta zbiegły się, jedne dla ciekawości, drugie dla pociechy. Przyszła lisica także, sprytna nad inne zwierzęta. Widząc ślady, jak wchodziły, lecz nie wychodziły, zrozumiała niebezpieczeństwo. Odeszła w porę. Morał. Mądrzejszy ten, co cudze widzi błędy, niż ten, co własne uważa za względny. Szczur wpadł na spiżarnię, gdzie mięsa, słoniny pełno, aż się ucieszył, choć był bez rodziny. Dobrze, rzecze, nareszcie i szczury coś mają. Nie darmo w kątach siedzą, nie darmo się znają. Gdy tak racząc się siedział, kot z tyłu się skrada, porwał go i już szczura, cała filozofia, poszła w łapy kocie i w łakomstwa ofiarę. Morał. Nie bądź pewien zbyt prędko, gdy szczęście przychodzi, bo często przyjemnością niebezpieczeństwo grozi. Dewotka, gdy się nie modli, to się szczerze nudzi, choć wszystkim łaje i bluźni, wszystkim się obrzydza, każdego potępia, sobie tylko folguje, wszystkie grzechy wyliczy, swoich nie czuje. Morał. Fałszywa pobożność nie lepsza od grzechu, a świętoszek bez cnoty więcej wart bez śmiechu. Czego płaczesz? Rzekł Czyżyk do gila w klatce. Bo w klatce, rzekł ten, a ty niby w złotce. Jam był wolny, dziś jestem w niewoli. Tyś się w klatce urodził, nie dziw, że cię to nie boli. Morał. Lepiej wolność w biedzie niż w złocie.